Seria. Nowa seria na mój kanał. Kira. I Kira po prostu. A to jest Kira, która robi sobie tag live'a.
Ja niosę. A to ja!
A to TGPlayGames, jego morda, jego nie.
Ją niesie. Ja ją niosę.
Jego piękny ryj. Tego kota. W sensie, że...
Przecież to jest ona!
Tak.
Ja nawet rozmawiam.
To jest koteczek.
<laughs> Wyjdź do kamery, rozumiesz?
Masz mówić do kamery.
Dzień dobry.
Tak, dokładnie. Dobra, weź ją puść na trawie. Tylko na smycz oczywiście, bo... Bo spierdoli. No, daj mi, ja ją będę trzymać.
Nie, ja. <laughs> Ja nie mogę.
Ja ją będę trzymać, daj mi ją.
Co za debil.
No daj mi ją, debilko. <laughs>
Ja jestem chłopakiem, debil.
Wiem. Gdzie ona zwiewa?
Nie, nie.
Gdzie ty tam idziesz? Nie, sio.
Chodź do bazy.
Chodź. Chodź, Kira, do bazy idziemy, chodź.
Kira do bazy, rozumie? Ja nie mogę.
<laughs> To jest martletowanie kota. Dobra, chodź. Dobra, to...
Wydręczymy tego kota.
Dobra, bo będziesz... Dobra, będziesz brudna w gównach. O fu, na serio była w gównie.
No nie! Matka cię opieprzy.
No chodź. Ja się nie mam zamiaru z tobą cackać.
Chodź, ja nie mogę! To wygląda, jakby się powiesiła.
<laughs> No bo ją powieszam. Dobra, więc to by było na tyle. Narka.